Go!
Czekaj chwila spokoju.
Tylko to musisz powoli zrobić, bo on nie złapie tego.
Nie wiem. <laughs> Powoli? <laughs> Jak mam to zrobić powoli?
No nie wiem, ty się martw.
Chyba nie, to musi być normalnie. Kurwa, no nie zrobię tego. To zrobię.
Ja nawet z rękami, ja nawet tak nie zrobię.
<laughs>
Nie, jeb, nogi nie ma.
Zrobię to, zobaczysz.
dziesięć minut żeby do chronić.
Siema.
Nie?
Prawie.
Kurwa, jeszcze troszkę. To już mamy następnego, ej!
Górski.
Kompana do grania, kurwa.
Prawie, kurwa.
No, ale jeszcze jednego trzeba.
Mirek, ściągaj buty, kurwa. Co jeszcze jednego, kto jeszcze idzie?
Salto próbuję robić.
Jeszcze jednego, po trzech, nie żeby było.
Kurwa, nie zrobię.
On idzie do nie?
Mam za słabe wybicie.